To prawda, człowiek jak to, który jeździ, nawet jak dostanie tego typu model i jeździ sobie, że tak powiem, po parkingu, to jest trochę inaczej, bo gdzie on tam pojedzie, to on pojedzie, trochę bokiem, trochę poleci dwa metry dalej, nie ma problemu, ale już na torze, no nie jest tak, tak łatwo i no trzeba się trzymać w tym torze, który ma gdzieś co dwa metry szerokości i to już jest troszkę inni, oprócz tego są inni jeszcze zawodnicy, czterech, może pięciu, no jest walka, jest, są emocje. No auta są zdalnie sterowane i klasycznie mamy tutaj nadajnik, mamy jak to odbiornik, który jest, nadajnik jest na ręku, odbiornik jest w samochodzie, no, sygnał z nadajnika idzie do odbiornika i odbiornik wysterowuje jeden serwomechanizm, który jest odpowiedzialny za lewo-prawo, czyli skręty kół, no i jeden regulator jest odpowiedzialny za obroty silnika, czy szybciej, wolniej, czy do przodu, czy do tyłu. Wygląda prosto, ale emocje są, jest duży moment obrotowy, jest dużo satysfakcji, no i to nie jest takie proste wcisnął i pojechał.
Nie, to nie są zabawki, to są naprawdę takie już zaawansowane modele, które wyciągają prędkość do stu, nawet stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Także tutaj już, no dzieci też mogą tym jeździć, ale pod opieką osoby dorosłej tak naprawdę.
Są wśród nas dzieci, ale widzę tutaj z wypiekami na twarzy także osoby dorosłe, więc ta pasja potrafi łączyć ludzi w każdym wieku.
Tak, dokładnie. Staramy się łączyć pokolenia właśnie poprzez modelarstwo, które jest bardzo szeroko pojętą pasją i właśnie modele zdalnie sterowane to jest jeden z odłamów modelarstwa.
Iskry lecą, łamią się wahacze, koło koła fruwają, tak? Ale to tak for fun jest wtedy jazda.